Kwota miliona złotych trafia do, do Tułowic. Obiekt jakże piękny, obiekt jakże ważny, jeżeli chodzi o wsparcie. Będzie zrewitalizowany park. Ale to nie tylko, nie tylko Tułowice, bo dopiero co przyznaliśmy również dofinansowanie dla Kopic, ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Też obiekt, który mauzoleum, które jest tak naprawdę modernizowane, rewitalizowane od wielu, wielu lat przy wsparciu samorządu województwa. Natomiast no, tutaj mamy do czynienia ze środkami europejskimi znaczącymi, które tak naprawdę skończy tą inwestycję. To są środki europejskie. My w tym roku również ogłosimy konkurs na zabytki. dziewięćset tysięcy w tym roku na zabytki z budżetu samorządu województwa trafi do opolskich stowarzyszeń, parafii, wspólnot mieszkaniowych na, na modernizację, rewitalizację zabytków. Natomiast to, o czym pytał pan redaktor i o czym ja mówiłem, jeżeli chodzi o Kopice, to są środki europejskie.